Czekaj, ja idę ten.
Leć. No co, ja już rozłożyłem wędkę, no nie wiem, o co ci chodzi.
Co za miejsce w ogóle tam jest?
No to ja czekam właśnie.
Nie, spokojnie, spokojnie, trzeba go wymęczyć. Trochę w prawo go kieruj.
Przywiozłem cię, to ty teraz nioś.
W prawo, w prawo, w prawo go kieruj.
Ale dobra, dajcie mu się zmęczyć chwilę, nie?
No, no właśnie. To jest lemur toujours, to on jeszcze...
Spokojnie, to nie... To nie, by... to nie będzie takie łatwe.
Przejdź, przejdź, przejdź.
A murek.
A murek. Ko kolejny, jest.
Ale jak ładny.
No, ja.
A to szybko nie pójdzie.
Nie pójdzie. Siedzą tam. Chociaż. Może. Nie.
O.
Przejdź tam, przejdź tam, przejdź tam, przejdź tam. Może nie wyskoczył z podbieraka. A, poszedł z podbieraka.
Amur, no. Ale człowieku wyskoczył dwa razy już z podbieraka.
Wypiął się.
O kur...
Nie wiem.
Nie.